Cześć wszystkim! Rok dwa tysiące piętnasty w końcu się skończył, a z nim minął mój pierwszy rok na YouTubie i z tej okazji należałoby to w jakiś sposób, e, uczcić, świętować. W jaki inny sposób? Najbardziej oklepany i standardowy z wszystkich, urządzenie listy top dziesięć. Moja lista, mm, znacie, e, moją opinię na temat list top dziesięć, aczkolwiek moja będzie dosyć nietypowa. E, wymienię tutaj dziesięć najlepszych gier, w jakie grałem i przeszłem od początku do końca w roku dwa tysiące piętnastym, nie zwracając najmniejszej uwagi na to, w jakim roku tak naprawdę się ukazały, więc może być to równie dobrze gra na Pegasusa, na PlayStation jeden, PlayStation dwa, PlayStation trzy czy cokolwiek. Mam w dupie głęboko bardzo większość gier, które wyszły w dwa tysiące piętnastym roku, średnio mnie one interesowały, no i tyle. Mam nadzieję, że moja lista będzie Wam się podobać. Miejsce dziesiąte. Castlevania Lament of the Innocence. Gra ta podczas swojej premiery otrzymała niezwykle wysokie oceny, średnia ocen to osiem i pół na dziesięć. Mimo to nigdy nie zyskała jakiejś większej popularności, a szkoda. Ja ukończyłem tą grę kilka razy, nie tylko w dwa tysiące piętnastym roku i za każdym razem bawiłem się niezwykle, niezwykle dobrze. Jest to taki miks Devil May Cry z oryginalnymi Castlevaniami, czyli mamy tu całkiem skomplikowany, wymagający system walki, który jest bardzo łatwy do nauczenia się, a mimo to trudny do wymasterowania i to daje olbrzymią frajdę, ponieważ początkujący gracz ma niezwykłą frajdę z tej gry, ale jednocześnie taki hardkorowy jak ja wciąż znajdzie tu coś dla siebie. I to jest piękno tego całego systemu walki. Naprawdę powinniście go spróbować. Niby jest to coś podobnego do God of War i Devil May Cry, ale jednocześnie ma tu tutaj dużo swoich mechanik i to jest naprawdę, naprawdę fajne. Do tego to, co niezwykle przyciąga mnie do tej gry, oczywiście poza świetną grafiką i przegenialną naprawdę muzyka w tej grze, o Boże, to musicie po prostu usłyszeć na własne uszy, bo opisać aż ciężko, jak dobra jest muzyka w tej grze. W każdym bądź razie to, co naprawdę przyciąga do tej gry, to miks różnych mechanik R P G, takich jak skupowanie ekwipunku, zdobywanie lepszego, z naprawdę świetną grą akcji trzeciej osoby i co jest fajne, mamy praktycznie dostęp do wszelkich komnat zamku od samego początku. To od nas zależy, jaką komnatę zwiedzimy jako pierwszą, więc gra daje pod tym względem sporo swobody. Druga rzecz, masa sekretów. Masa, masa sekretów. Drugie tyle, ile normalnie ma bossów, drugie tyle jest ukrytych. Masa znajdziek, masa ukrytych pomieszczeń, masa różnych nowych skilli, przedmiotów i tak dalej. Dużo, dużo tego jest ukryte i życzę wam powodzenia z przejściem ostatniego bossa bez wcześniejszego odkrywania przynajmniej większości z tych wszystkich sekretów. Naprawdę.
Miejsce dziewiąte. Medal of Honor Allied Assault. Gra ta pojawiła się na rynku w chwili, gdy wszyscy myśleliśmy, iż widzieliśmy w grach F P S już praktycznie wszystko. Takie starsze Doom czy Quake'i oferowały masę niezwykle szybkiej, dynamicznej akcji pierwszej jakości. Unreal, który powstał kilka lat wcześniej, dawał nam niezwykle kolorowy, obcy i, tak jak tytuł daje nam do zrozumienia, dość nierzeczywisty, fantastyczny świat. Half-Life dał nam niezwykłą przygodę doktora Freemana z niezwykłą fabułą i oryginalnym podejściem do przekazywania tej właśnie fabuły. Ale tak naprawdę do momentu wyjścia na rynek Medal of Honor Allied Assault nie widzieliśmy nic. Dopiero ta gra pokazała nam, co można zrobić z grami gatunku F P S. Naturalnie piję tutaj do kapitalnego szturmu na plażę Omaha, który mimo ówczesnych ograniczeń sprzętowych, oglądany z pierwszej osoby, z oczu żołnierza, był po prostu niesamowity. To pierwszy raz widzieliśmy coś takiego na, na oczy. Naprawdę nie wyobrażacie sobie, jaki to był niesamowity moment dla ówczesnych graczy. Coś tak epickiego na tak ogromną skalę zmieniło gry F P S już na zawsze. Nie był to bynajmniej jedyny genialny poziom w tej całej grze. Ja jestem w stanie dzisiaj, po tych wszystkich latach, zapamiętać każdy szczegół każdego jednego poziomu, jaki tylko zobaczymy w całym Medal of Honor Allied Assault. Każdy jeden poziom stawia przed nami nowe oryginalne wyzwanie, nowe zadania i to wszystko połączone z ogromną satysfakcją, która płynie ze strzelania do Niemców, bo w tej grze jest naprawdę świetny system strzelania. Nie udaje on tak realistycznego jak w dzisiejszych grach, ale jednocześnie nie jest aż tak arcade'owy jak w starych grach. Jest to naprawdę, naprawdę satysfakcjonujące. Polecam wszystkim grać w Medal of Honor Allied Assault. Na pewno nie pożałujecie. Jest to gra ponadczasowa i nie bez powodu zajmuje dziewiąte miejsce wśród najlepszych gier, jakie grałem w dwa tysiące piętnastym roku. Miejsce ósme. The Bard's Tale. Wiecie, co gra powinna robić przede wszystkim? Gra powinna bawić, sprawiać satysfakcję płynącą z grania w nią, po prostu. I The Bard's Tale robi to po mistrzowsku. Mechanicznie i pod względem gameplayu gra ta ustępuje wielu innym R P G om akcji tego okresu z Diablo dwa na czele. Ale wiecie co? To wcale nie jest ważne, ponieważ fabuła i sposób jej przedstawienia, a zwłaszcza postaci, to nie tylko główne, ale praktycznie każda jedna postać, jaką napotkamy w grze, to geniusz. Praktycznie każdy dialog wywoływał u mnie gromkie wybuchy śmiechu. W grze jest pełno piosenek, każda wywoływała u mnie gromkie wybuchy śmiechu. Praktycznie każde oskryptowane zdarzenie, każdy tekst narratora, który wyśmiewa naszego żałosnego głównego bohatera, Barda, wywoływały u mnie gromkie wybuchy śmiechu i za to tak uwielbiam tą grę.
Ta gra po prostu sprawia szczerą radość. Naprawdę nie można grać w tą grę bez śmiania się praktycznie przez cały czas grania w nią. I wiecie co? W dwa tysiące szesnastym roku przejdę tą grę jeszcze raz. Tym razem w wersji polskiej. I coś mi się zdaje, że w top dziesięć gier, w jakie grałem w dwa tysiące szesnastym roku, The Bard's Tale pojawi się ponownie. Właśnie ze względu na to, że gra wywołuje u mnie gromkie wybuchy śmiechu praktycznie co chwilę. Ale z czym ja tu do ludzi? Zagracie, przekonacie się i będziecie mi wdzięczni, że poleciłem wam The Bard's Tale. Grajcie teraz na PlayStation dwa, Xboxie lub P C. Miejsce siódme. Batman. Łatwo zauważyć tendencję, a raczej modę ostatnich lat rozpowszechnioną wśród twórców indie tworzenia gier naśladujących retro tytuły z konsol ośmiobitowych. Shovel Knight to taki najdoskonalszy przypadek, ale wiecie co? Cofając się do prawdziwych ośmiobitowych gier sprzed lat, ich magia i grywalność wciąż jest nienaruszona. Jednym z moich ulubionych tytułów na całego N E S-a, czy raczej naszego Pegasusa, jest Batman. Jest w nim wszystko, za co tak często cofam się do tamtej ery. Precyzyjne sterowanie, wysoki, lecz nie nieuczciwy poziom trudności, świetna muzyka, ciekawe mechaniki wprowadzające innowacje na tak ograniczonym sprzęcie, przejrzysta grafika, szczegółowa jak na swoje czasy i wiele więcej. Podchodząc do tej gry z odpowiednim stanem umysłu, czyli wymagając jedynie solidnego gameplayu oraz satysfakcji płynącej z pokonywania coraz to trudniejszych elementów platformowych oraz wrogów, będziecie się przednio bawić. A właśnie taki cel mają gry. Zabawiać nas. Miejsce szóste. Bastion. Tak jak dopiero co powiedziałem, satysfakcja płynąca z rozgrywki oraz zwykły fun to jest to, co powinna nam zapewnić każda gra. Lecz niektóre tytuły, takie jak Bastion, podnoszą poprzeczkę i zapewniają wiele więcej niż można by wymagać od interaktywnego medium. Ten tytuł łączy ze sobą kapitalny system walki, który sam w sobie oferuje bardzo wiele, z niezwykłymi, niezapomnianymi wizualiami oraz jeszcze lepszą ścieżką dźwiękową, która jak żadna inna gra dopełnia zaznawanych przez nas doznań, przygotowując chociażby lub podkreślając zdarzenia, które za chwilę będą miały miejsce. Dołóżmy do tego charakterystycznego narratora o szorstkim głosie i niezwykle ciekawą fabułę, która wielokrotnie zagra nam na emocjach. Bastion to gra, po której przejściu ciężko będzie o niej zapomnieć. I właśnie to stanowi jej wielkość i zapewnia miejsce na mojej top liście.
Miejsce piąte. Blood Will Tell. Kolejna gra, której długo nie zapomnę ze względu na fabułę i postaci, ale również i za gameplay. Jest to gra akcji z widokiem T P P i dość prostym systemem walki, urozmaiconym jednak o bronie dodatkowe, ataki specjalne i siekanie wrogów z elementami Quick Time Event. Gra zaczyna się bardzo powoli i z tego względu wręcz odrzuca nas na początku. Trzeba jednak pamiętać o najciekawszym systemie R P G zintegrowanym z fabularnym rozwojem zdarzeń. Nasz bohater bowiem nie posiada wielu części ciała, te zostały skradzione przez demony. Pokonanie każdego złodzieja daje nam z powrotem brakujący organ. Tak więc grę zaczynamy chociażby bez oczu, obraz jest wtedy czarno-biały, by odzwierciedlić telepatyczne widzenie. Kończyny są sztuczne, dlatego na początku sterowanie jest sztywne. Brakuje nam większości mięśni, dlatego gra jest powolna. Napotkane postaci oraz różne wydarzenia są jednak na tyle ciekawe, że zostaniemy przy konsolce. Po czasie wciągnie nas gameplay i pragnienie zaznania następujących zdarzeń oraz doprowadzenie Hyakkimaru do happy endu. Gra jest dość długa, ja natomiast nie mogłem się od niej oderwać. Bardzo przyzwoity poziom trudności oraz fakt, że połowa bossów w całej grze jest sekretna na wzór Castlevanii i tak, będziemy musieli wielokrotnie cofać się do poprzednich etapów, by odkryć za pomocą nowego przedmiotu jakieś przejście, czy najzwyklej w świecie możemy być po prostu w danym momencie za słabi i będziemy musieli wrócić do tego momentu gry z nieco wyższym poziomem, nowymi kończynami i nową bronią. Scenariusz do gry został napisany przez Osamu Tezukę, czyli ojca współczesnej mangi i anime, a to może być dla kolejnej części z was kolejnym z powodem do sięgnięcia po tą grę. Miejsce czwarte. Front Mission trzy. Wiecie co? Niezależnie od tego, co powiem lub nie powiem na temat tej gry, i tak nawet nie sięgnę czubka wielkiej góry lodowej, którą jest Front Mission trzy. W mojej recenzji, którą uważam za najsłabszą recenzję, jaką kiedykolwiek wrzuciłem na swój kanał, gadałem i gadałem i gadałem, zanudzając was wszystkich o tym, jak ta gra jest zajebista, ile ma przeróżnych opcji kustomizacji, jak głęboki i ciekawy ma system walki, ale co z tego? I tak nie sięgnąłem nawet po czubek góry lodowej. Ta gra jest po prostu arcywielka, arcywciągająca, arcyciekawa i nie, nie przesadzam w tym ani trochę. System walki jest naprawdę świetny, wciągający, oferuje masę różnych taktyk. Praktycznie jedynym ograniczeniem systemu walki jest nasza własna wyobraźnia i dostępność części, które aktualnie posiadamy. Co więcej, fabuła również jest nietuzinkowa, postacie są Po prostu niezwykle realistyczne i to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Rzadko kiedy fabuła mnie tak do siebie przekonuje. Front Mission trzy ma niezwykle realistyczną fabułę, którą łatwo zrozumieć praktycznie każdemu. Nie ma tu żadnego science fiction, żadnej fantasy. Najlepsze jest to, że zarówno fabuła postaci, jak i system walki są równie niezwykle zajebiste, dlatego nigdy nie nudziłem się podczas walki myśląc, cholera, chciałbym już poznać kolejny wątek fabularny, a podczas długich dialogów nigdy nie nudziłem się myśląc, cholera, niech to gówno się już skończy, chciałbym rozegrać kolejną walkę. Podsumowując, fani taktycznych gier turowych nie mogą pozwolić sobie przejść obok tego tytułu obojętnie, a kosztuje on śmieszne grosze na PlayStation Network, nawet tym polskim. Miejsce trzecie. Shadow of the Colossus. Przy tworzeniu gier ciężko być innowacyjnym, zwłaszcza że to jest nieopłacalne. Całe szczęście nie wszyscy deweloperzy kierują się wyłącznie rozsądkiem, a sercem. W Shadow of the Colossus włożono serce i duszę. Ta gra wręcz emanuje uczuciem, jakie włożyli w nią sami twórcy. Rozgrywka składa się jedynie z przemierzania mapy celem odnalezienia tytułowych kolosów. Po znalezieniu jednego z nich mamy za zadanie go zgładzić. Problemem jest to, że jesteśmy przy nich zaledwie mrówkami. Musimy znaleźć więc sposób na wlezienie na adwersarza, jakkolwiek by to nie brzmiało, następnie przemierzając jego cielsko nie pozwolić się zrzucić, jednocześnie szukając jego słabych punktów. Niezwykłym dla mnie jest poczucie bezradności i słabości wobec tych stworów. Co więcej, po zabiciu każdego z nich nie następuje typowa satysfakcja, bowiem obserwujemy, jak nasza postać zmienia się, zabijając każdego z gigantów. To daje do zrozumienia, że niekoniecznie jesteśmy tym prawym i chwalebnym rycerzem. Podejście do opowiadania fabuły również jest nietypowe. Na początku otrzymujemy cel – zabić kolosów, by wskrzesić naszą dziewczynę. Przez całą grę nikt nie mówi nam już nic więcej. To my jako gracz mamy za zadanie interpretowania tego, co widzimy. Jedynie sam koniec gry uchyla rąbka tajemnicy i możecie mi wierzyć, najtwardsze nawet pudziany uronią łez. Grafika naturalnie jest prześwietna i pokazuje moc PlayStation dwa, ale to przecież widać. Muzyka jest tak dobra, że uwielbiam ją słuchać podczas robienia czegokolwiek w domu. Przy niej nawet podlewanie kwiatów staje się arcyepicką czynnością. Osobiście uważam, że Shadow of the Colossus to więcej niż zwykła gra, ale po co mam wam o tym mówić? Zapraszam do recenzji i zagrania samemu, by przekonać się o tym na własnej skórze. Miejsce drugie. Castlevania Symphony of the Night. Co by tu powiedzieć na temat tej gry, czego byście jeszcze nie wiedzieli? Zacznijmy od tego, że łącząc to, co najlepsze w starszych Castlevaniach z tym, co najlepsze w Super Metroid, stworzyła nowy i popularny gatunek Metroidvania.
Dodajmy do tego najlepszą muzykę, jaka kiedykolwiek pojawiła się na PlayStation jeden, świetną dwuwymiarową grafikę, masę akcji, fakt, iż połowa gry oraz prawdziwe zakończenie są sekretne, ogromny ekwipunek, zdobywanie pomocników na kształt Pokemonów i ekspienie ich oraz na koniec fakt, iż grę ukończyłem więcej razy niż potrafię liczyć, a jeszcze mi się nie znudziła, mimo iż gram w nią na Vicie dokładnie w tej chwili, jednocześnie grając w nią na PlayStation trzy, PlayStation dwa i PlayStation jeden. Gra jest świetna i jeśli jeszcze o niej nie słyszeliście albo co gorsza nie graliście, to wytłumaczcie mi, co wy tu robicie. Go and play now! Albo zaraz po obejrzeniu reszty tego materiału. Zanim przejdę do pierwszego miejsca, chciałbym zwrócić uwagę was wszystkich na trzy gry. Hard Reset, Brutal Doom oraz Darkwatch. Są to gry typu F P S, które sprawiły mi niezwykle dużo frajdy. Są to naprawdę świetne, dynamiczne, oldschoolowe gry, w których strzelamy do masy wrogów nacierających na nas z wszystkich stron. Są to naprawdę świetne, świetne, świetne gry. Aczkolwiek nie mogę ich wrzucić na listę top dziesięć z tego względu, że są to po prostu proste, dosyć prymitywne strzelanki, które oferują jedynie niezwykle satysfakcjonujące strzelanie do masy wrogów, dynamiczną walkę, świetną grafikę i dobrą muzykę. No niestety w porównaniu do reszty z tych gier to jest trochę za mało. Na waszą uwagę zasługuje również gra Parasite Eve, która sprawiła mi ogromną ilość frajdy za każdym razem, gdy ją przechodziłem. Jest to połączenie klasycznego survivor horroru typu Resident Evil z japońskim R P G-iem. Tytuł ten oferuje naprawdę dobrą fabułę, ciekawe postaci, niezwykle ciekawy system walki, ale właśnie, brakuje tu zarówno jakichś bardziej zaawansowanych mechanik R P G, jak i strachu. W każdym bądź razie zapraszam Was do mojej recenzji tej gry, która być może Was zainteresuje. Miejsce pierwsze. Chrono Cross. Nie, czekajcie, Trigger. A może jednak Cross. Trigger, Cross, Trigger, Cross. Nie, zostaję jednak przy Crossie. Wiecie co? Obie gry są praktycznie dwoma najlepszymi J R P G-ami, jakie kiedykolwiek powstały. Zarówno Chrono Trigger, jak i Chrono Cross mają niezwykle ciekawe postaci, niezwykle ciekawą, udaną fabułę, oryginalne i po mistrzowsku zaimplementowane mechaniki przenoszenia się w czasie w przypadku Triggera oraz przenoszenia się pomiędzy dwoma światami równoległymi w przypadku Crossa. Obydwie gry mają niezwykle świetną grafikę, a w sumie i najlepszą grafikę na swoje platformy, czyli Super Nintendo w przypadku Triggera oraz PlayStation jeden w przypadku Crossa. Obie mają najlepsze ścieżki dźwiękowe na swoje platformy. I tak, powiedziałem wcześniej w tej liście top dziesięć, że Castlevania Symphony of the Night ma najlepszą ścieżkę dźwiękową na całe PlayStation jeden. I jest to prawda, ale miejsce to jest ex aequo z Chrono Crossem. Czemu ostatecznie decyduję się na Crossa?
System walki. Najlepszy w historii wszystkich gier J R P G. Jest on niezwykle złożony, oferuje nam masę różnych ciekawych mechanik, ale wszystkie są łatwe do przyswojenia i zastosowania. Jest to jedna z naprawdę niewielu gier J R P G, które faktycznie wymagają od nas logicznego myślenia i taktycznego podejścia. Co więcej, cały Chrono Cross nie wymaga od nas nawet najmniejszej ilości grindu, ponieważ zwykli wrogowie nie dają nam żadnej ilości doświadczenia. Poziomy zdobywamy jedynie za bossów, których pokonamy tak czy inaczej. Chrono Cross wywarł na mnie znacznie większe wrażenie swoją fabułą oraz kluczowymi postaciami. Gwarantuję wam, że nawet po jednym przejściu tej gry nie zapomnicie jej już nigdy. A przejść ją jak najbardziej warto i powinniście już w tej chwili zakładać amerykańskie konta PlayStation Network, by kupić ją za grosze. To były najlepsze gry, jakie ja ukończyłem w dwa tysiące piętnastym roku. Oczywiście zawarłem tutaj jedynie gry ukończone przeze mnie i to jest słowo kluczowe, ponieważ grałem na przykład w Wiedźmina trzy i uważam tą grę za absolutnie kapitalną, ale nie miałem jeszcze czasu jej ukończyć. I to jest ta różnica. Bardzo chętnie natomiast przeczytam najlepsze gry, w jakie wy graliście w roku dwa tysiące piętnastym, niezależnie od tego, kiedy miały datę swojej premiery. Jeśli ukończyliście dane gry w dwa tysiące piętnastym roku, zróbcie swoje listy top dziesięć albo chociaż top pięć i podzielcie się nimi w komentarzach. Bardzo chętnie, jak zawsze, je przeczytam. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!